Magazyn reporterów Radia ZET Gold 104,5 w Łodzi. Mateusz Szkudlarek, witam i zapraszam. Pacjentki walczą o szpital. Chodzi o popularną wśród ciężarnych prywatną placówkę PRO-FAMILIA. Szpital nie ma kontraktu z Narodowym Funduszem Zdrowia. Odbierane są tu jednak porody w trybie nagłym, za które fundusz musi zapłacić. Jednak do tej pory tego nie zrobił. Szpital domaga się ponad 7 milionów złotych. Fundusz odpowiada, trafiły do nas wnioski na kwotę ponad 270 tysięcy, ale zanim zapłacimy, musimy te wnioski zweryfikować. Tymczasem władze szpitala poinformowały o tym, że nad placówką zawisło widmo likwidacji. Świeżo upieczone i przyszłe mamy postanowiły wziąć sprawy we własne ręce. Założyły na Facebooku fanpage Rodzić po łódzku, ratujmy Profamilię. Strona w 2 dni zebrała prawie 4000 lajków. Tymczasem NFZ zapowiada, że PRO-FAMILIA nie dostanie kontraktu, bo liczba łóżek dla ciężarnych w pozostałych szpitalach jest wystarczająca.
Piotr Latawiec, dyrektor specjalistycznego szpitala PRO-FAMILIA Łódź.
Panie dyrektorze, mamy do czynienia z tym, że pacjentki stają w obronie waszego szpitala. Dlaczego tak musi się dziać?
To jest dobre pytanie. My doceniamy zaangażowanie naszych podopiecznych, naszych pacjentek. One się angażują, bo miały doświadczenie ważne życiowe, czyli poród tutaj w warunkach, jakie my oferujemy. Mają porównanie, bo niektóre to już była dla nich kolejna ciąża, kolejny poród, rodziły wcześniej w państwowych szpitalach i mają porównanie, jaką my jakość oferujemy w porównaniu do tego, co przeżyły wcześniej w publicznych placówkach i postanowiły bronić tego szpitala po to, żeby mieć wybór, żeby mogły urodzić tam, gdzie chcą, bo uważają, że płacą podatki, tak jak wszyscy, no i skądinąd słusznie. Natomiast my cenimy tą ich akcję, tą ich inicjatywę społeczną, bowiem na szali jest los tego szpitala, który funkcjonuje od października ubiegłego roku, wykonał prawie 1500 porodów i nie otrzymał ani złotówki zapłaty z Narodowego Funduszu Zdrowia, bo urzędnicy Narodowego Funduszu uważają, że nie ma problemu, że tego szpitala nie ma. Mimo że przyszło tutaj tyle dzieci na świat i mimo że tyle kobiet miało to doświadczenie pozytywne i dlatego stają w naszej obronie. Porodu u nas tutaj doświadczenie pozytywne w tym sensie.
No właśnie, zatrzymajmy się teraz w tym momencie, bo wydaje mi się, że sytuacja zaogniła się po ostatnich wydarzeniach, kiedy spotkaliście się państwo z NFZ-em w sądzie.
Ta sytuacja dojrzewa od jakiegoś czasu. My się spotykamy w sądzie po to, żeby zawrzeć ugodę z NFZ-em. Urzędnicy NFZ-u łódzkiego zwodzą nas, Przedłużają jakąkolwiek decyzję czy odpowiedź. Dokumentację myśmy złożyli już parę miesięcy temu, natomiast urzędnicy, tak jak oni się wyrażają, przetwarzają, analizują, sprawdzają i to już trwa miesiącami, podczas gdy w normalnej procedurze powinni to zweryfikować w ciągu najwyżej kilku tygodni. Co istotne, nie powiedzieli ani tak, ani nie, czyli nie powiedzieli, że dokumentacja jest dobra i płacimy, albo że jest niedobra i nie płacimy. Oni wiedzą, że muszą za te procedury wykonane zapłacić, bo tak stanowi ustawa. Natomiast ustawa nie precyzuje, kiedy mają to zrobić i w związku z tym przeciągają do maksimum, wynajdując różne tak zwane powody. Oczywiście te powody są no, zupełnie nieprawdziwe, co teraz dosyć ewidentnie wyszło w czasie spotkania w sądzie, gdzie obnażyliśmy tą nieszczerość i ten fałsz urzędników funduszowych.
Wyjaśnijmy od razu, że chodzi o porody w trybie nagłym. Co to za tryb?
Porody z definicji to są procedury, to są zdarzenia, no tak można powiedzieć, medyczne, które z definicji są nagłe, chociaż położnik może w przybliżeniu określić, kiedy poród nastąpi, ale nigdy co do dnia czy co do godziny. I jest taka procedura w ustawie, której podlega fundusz jako dysponent publicznych pieniędzy, że jeżeli coś się dzieje w trybie nagłym, zagrażającym życiu lub zdrowiu, to szpital ma obowiązek takiemu pacjentowi czy takiej pacjentce pomóc, przyjąć i zaopatrzyć. I poród w trybie nagłym to jest taki poród, który się już zaczął, czyli odeszły wody płodowe, pacjentka ciężarna właściwie już zaczyna rodzić i jak taka się zgłasza do nas, no to my ją musimy przyjąć i wykonać tą procedurę, czyli urodzić nią, mówiąc kolokwialnie. I to się tak dzieje. Dodam, że oprócz takich porodów w trakcie, a były sytuacje dramatyczne, bo jedna z pań no, urodziła w samochodzie przed izbą przyjęć, kilka urodziło na izbie przyjęć, nie zdążyliśmy ich dowieźć na trakt porodowy. A jak się zgłaszają wcześniej, bo chciałyby urodzić tutaj, bo wiedzą, że tu jest dobra jakość, dobry standard usług medycznych i dobry standard potem samego pobytu, no to są odsyłane, bo my mówimy, że nie mamy kontraktu, w związku z tym nie możemy pani przyjąć. Proszę się udać do publicznego szpitala, my przyjmujemy tylko pacjentki w trybie nagłym. Niektóre są tak zdeterminowane, że dzisiaj kobiety są wyedukowane, potrafią znaleźć wiedzę medyczną w internecie, w książkach i czekają i w momencie, kiedy wiedzą, że już poród trwa, zaczął się, właśnie te wody płodowe odeszły, to one wtedy przyjeżdżają i wtedy są przyjęte, no bo wtedy nie sposób odmówić takiej pacjentce. Zresztą nie taka jest rola i misja lekarzy, żeby pacjentki odsyłać, jeżeli one już są w trakcie porodu, tylko żeby je przyjąć i odpowiednio potraktować, czyli wykonać ten poród. My tutaj mamy misję, żeby tym kobietom w ciąży umożliwić poród taki, bo poród jest jednym z ważniejszych wydarzeń w życiu kobiety. Przyjście dziecka na świat i sam poród to naprawdę jest duże wydarzenie i nasz zespół, a to jest zespół najwyższej klasy fachowców, klinicystów, tak do tego podchodzi. Staramy się, mamy oczywiście najnowszej klasy sprzęt z najwyższej półki, można powiedzieć, światowej, ale opieka położników, neonatologów, położnych, całego personelu jest taka, że te panie czują, że są tutaj pożądane, że się nimi opiekujemy, nie są jakimś dodatkiem, czy czasami jak bywa w państwowych szpitalach natrętem, tylko traktuje się je z najwyższą atencją i one to doceniają, czego wyrazem jest to poparcie, jakie mamy wśród tych, które urodziły i wśród tych, które chciałyby urodzić, a nawet powiem więcej, są takie, które, bo już funkcjonujemy od października, czyli już te, które urodziły w zeszłym roku, to dzisiaj mówią, że są gotowe na kolejne dziecko, na kolejną ciążę, ale tylko pod takim warunkiem, że to będzie się działo tutaj w Profamilii.
Ja mam takie wrażenie, że jesteście trochę solą wokół Narodowego Funduszu Zdrowia. Trochę jesteście nie na rękę, bo jesteście w stanie zapewnić warunki, których pozostałe szpitale nie są w stanie.
No tak my to odbieramy, chociaż to jest zupełnie niezrozumiałe, bo my nie oczekujemy jakichś ekstra pieniędzy za wykonywane świadczenia medyczne, tylko dokładnie takich samych, zresztą fundusz nie mógłby nawet inaczej zapłacić. Czyli kupując za te same pieniądze dużo wyższy standard, fundusz powinien być zainteresowany tym, żeby to robić. Natomiast jak wszystko w naszym kraju ulega różnym naciskom i te naciski, domyślamy się, idą od dyrekcji innych szpitali niepublicznych, ale również publicznych, które boją się naszej konkurencji, można powiedzieć w ten sposób. My się nie boimy jakiejkolwiek konkurencji i uważamy, że nie jesteśmy taką konkurencją, która zniszczy tamte szpitale, natomiast na pewno bylibyśmy, czy jesteśmy takim szpitalem, który musi zmobilizować do poprawienia standardu w innych szpitalach, do wyremontowania oddziałów czy klinik. Przykładem dobrym jest Rzeszów, gdzie też funkcjonuje od 5 lat taki bliźniaczy szpital jak ten nasz i tam po dużych obawach i oporach Ten szpital zafunkcjonował również na kontrakcie z Narodowym Funduszem Zdrowia i co się wydarzyło? Żaden inny oddział położniczy się nie zamknął, to natomiast wszystkie zdecydowanie poprawiły standard. Musiały przejść remonty, doposażyć się i też zmieniła się postawa personelu tych państwowych szpitali wobec pacjentek. I to samo się zadzieje w Łodzi, pod warunkiem, że my będziemy funkcjonować, bo jeżeli nie będziemy funkcjonować, to będzie tak, jak jeden z łódzkich profesorów się wyraził, co było zasłyszane, bo to nie było do nas adresowane, że jak oni padną, to ja się nie będę musiał już tak bardzo starać.
Dlaczego pana zdaniem tak mocno trzeba się bić o coś, co powinno być normalnością?
Przez lata byłem szefem oddziału Wojewódzkiego Narodowego Funduszu Zdrowia, a wcześniej szefem kasy chorych i wiem, jak to funkcjonuje i nie zawsze jest tak, albo często bywa nie tak, że to pacjent jest najważniejszy, tylko są naciski czy dyrektorów szpitali, czy polityków, żeby utrzymać te swoje placówki medyczne, żeby one nie padły, żeby nie miały większego zadłużenia. A to wynika z tego, że mają przerosty administracyjne, mają bezład taki menadżerski i pompuje się w te państwowe szpitale masę pieniędzy, mimo tego, że tam mają takie wielkie kontrakty, to i tak są zadłużone. Większość, ważne, żeby dodać, większość państwowych szpitali w tym kraju jest zadłużona i te zadłużenia co parę lat są likwidowane, oddłużane są te szpitale i znowu się zadłużają. Natomiast my, powiem jeden taki dosyć wymowny fakt. Ten szpital zatrudniający 170 osób i funkcjonujący od października, tak jak wspomniałem wcześniej, wykonaliśmy prawie 1500 porodów, ma 7 osób administracji. To ja bym chciał, żeby ktokolwiek mi pokazał w tym kraju szpital, który tak funkcjonuje i ma, no już nie 7, tylko niech ma 17. No nie ma takiego szpitala, który by na tak skąpym personelu administracyjnym, czyli niemedycznym funkcjonował. To świadczy o tym, że można, tylko trzeba, że tak powiem, umożliwić to funkcjonowanie i patrzeć na to przez pryzmat nie losu szpitala, czyli świadczeniodawcy, ale przez pryzmat tego, dla kogo ten szpital jest stworzony, czyli przez pryzmat świadczeniobiorcy, czyli właśnie w naszym przypadku kobiety w ciąży i jej dziecka, bo to dla nich ten szpital jest.
Nazywam się Magda Wojdal. Jestem założycielką profilu Rodzić po łódzku. Ratujmy Profamilię, szpital Profamilia.
Dlaczego ten profil powstał?
Profil ten powstał po to, aby ratować szpital przed zamknięciem.
ponieważ do tej pory, czyli prawie przez rok funkcjonowania, nie otrzymał kontraktu z NFZ-em i wszystkie porody, które zostały tu przeprowadzone, są jeszcze nieopłacone. Dla nas rodzących, dla mnie też matki, która tutaj urodziła, to, co ten szpital prezentuje, jest jedną z najważniejszych rzeczy, którą rodząca kobieta powinna otrzymać i chcemy, aby wszystkie kobiety w naszym województwie mogły otrzymać taką pomoc, jaką otrzymują tutaj. Byłam kiedyś pacjentką jednego z łódzkich państwowych szpitali i nie wspominam tego zbyt dobrze. Nie mówię tutaj tylko o tych tak zwanych, jak to już <laughs> mamy trochę hejterów, więc nazywają to złote klamki. To nie o to chodzi. Chodzi o to, że lekarze, którzy tutaj pracują, mają serce, mają prawdziwe, godne podejście do pacjentek, do ich dzieci i w jednym czasie nie odbywa się 30 porodów, gdzie pracuje jedna położna przy tych 30 porodach, tylko każda rodząca ma swoją położną, swojego lekarza i może urodzić tak naprawdę pod ich opieką i pod ich kierownictwem.
Powiedzieliśmy sobie o tej opiece, która jest w zasadzie najważniejsza, ważniejsza niż te rzeczy materialne, otoczenie, wnętrze, ale umówmy się, to wnętrze też jest ważne.
Oczywiście, że jest ważne, bo wiadomo, że widzimy to, co nas otacza, tak? Jeżeli mamy dziurawe okno, co się zdarzyło, jak byłam pacjentką w łódzkim szpitalu, no tutaj tego nie doświadczymy, tak? I wiadomo, że jest mi milej, kiedy leżę w ładnym łóżku, w nowym łóżku i widzę przed sobą telewizor, do którego nie muszę co pół godziny wrzucać dwuzłotówki. Wiadomo, że jest to dla mnie fajna rzecz, ale to nie jest najważniejsza rzecz.
Ważniejsze jest też podejście personelu odpowiednie fachowe.
Najważniejsze jest, tak, owszem. I tutaj jadąc tutaj, co prawda jechałam w nocy, więc się nie martwiłam za bardzo o to, czy utknę w korkach, czy nie utknę, ale wiedziałam, że otrzymam tutaj tą fachową pomoc. Wiedziałam o tym, że szpital ma trzeci stopień referencyjności i jeżeli coś się będzie działo dziecku, oni będą umieli mi pomóc i mi, i dziecku. Nie miałam łatwej ciąży, także wiedziałam, że muszę wybrać ten szpital albo szpital Matki Polki, także z tych dwóch wybrałam akurat ten.
Narodowy Fundusz Zdrowia tłumaczy, że pozostałe łódzkie szpitale też są w stanie zapewnić podobne warunki. No właśnie, tylko podobne to zdaje się słowo klucz.
Podobne to jest duża przepaść, niestety, ale większość łódzkich szpitali zatrzymało się jeszcze w czasach PRL-u i dalej tam tkwi. Niestety, ale mamy XXI wiek i każdy szpital powinien wyglądać tak, jak wygląda łódzka ProFamilia. Wiem, że po otwarciu się Profamilii między innymi w Madurowiczu przeprowadzili remont, ale nie oszukujmy się, sale tam mają 2 na 2 metry i nie są dalej to takie komfortowe warunki, jak są tutaj.
Czy można w ogóle dziwić się pacjentkom, że jeżeli mają do wyboru rodzić w takich warunkach, jakie są tutaj, a właśnie w takich warunkach, jakie pani przed chwilą opisała, wybierają tę placówkę?
Dziwić się nie można, to znaczy tak, ja nikogo nie namawiam, żeby przyjeżdżał tutaj rodzić, bo wiadomo, że każdy ma swój rozum i pojedzie tam, gdzie uważa za stosowne. Część kobiet Rodzi tam, gdzie mają lekarza prowadzącego. Nie wszystkie mają w Profamilii lekarza prowadzącego, stąd też rodzą w innych placówkach. Niektóre twierdzą, że nie ufają tej placówce i tutaj nie urodzą, rodzą w innych. Owszem, mają do tego prawo, nie neguję tego, jest to normalna rzecz. Jeżeli miałabym swojej przyjaciółce powiedzieć, gdzie ma urodzić, z mojego doświadczenia, gdyż tutaj urodziłam, powiedziałabym, żeby urodziła tutaj.
Patrząc na tym, co dzieje się na tym profilu na Facebooku, widzę, że tam tych kobiet chcących pomóc w tej akcji jest naprawdę bardzo dużo.
Kobiet jest bardzo dużo, co nas bardzo cieszy. Tak naprawdę mamy teraz trzecią dobę działania tego profilu i mamy już prawie 4000 lajków, czyli prawie 4000 osób nas wspiera w tym, co tak naprawdę we dwie z koleżanką zaczęłyśmy robić. I co nas w ogóle bardzo dziwi, to jest to, że te kobiety co chwilę nam wysyłają wiadomości, czy dodają komentarze albo opinie, jak wspaniale było przeżyć te chwile narodzin swojego dziecka właśnie w Profamilii. I są też takie głosy, które no, kobiety przysyłają nam swoje historie z innych łódzkich szpitali, które nie wyglądają tak kolorowo jak te porody tutaj.
No właśnie już sama nazwa tego profilu nawiązuje do profilu, który ja gdzieś tam kojarzę wcześniej ze swoich materiałów, Rodzić po ludzku. Tam też pani opisywały swoje przykre przygody z porodami w całej Polsce. To pomysł jest trochę zaczerpnięty właśnie z tamtego profilu?
Tak, pomysł jest troszeczkę zaczerpnięty z tamtego profilu. Owszem, zależy nam na tym, żeby rodzić po ludzku i można to zrobić w każdym szpitalu, ale już jak powiedziałam wcześniej, nie w każdym <laughs> szpitalu się udaje. No ponieważ mamy takie miasto, które można łatwo w tą nazwę wpleść, więc to tak zrobiłyśmy i no chcemy też pokazać, że problem leży w Łodzi, tak? Że to chodzi o nasze miasto. Wiemy też, że jest Profamilia w Rzeszowie, która funkcjonuje już normalnie na kontrakcie z NFZ-em i naciskamy właśnie na tą Łódź, na tą łódzką Profamilię.
To przypomnijmy, dlaczego NFZ stoi tak okoniem trochę do tej całej sprawy.
Tak naprawdę z tego, co my możemy zaobserwować, chodzi o jakieś układy, które w NFZ-cie od lat są i się nie zmieniają. No i zależy nam na tym, żeby zaprzestać temu i żeby tak naprawdę oni się otworzyli na to, czego potrzebują kobiety rodzące, czyli nie to, czego oni potrzebują. Wiadomo, że państwowe szpitale też są potrzebne i nie możemy negować tego, że to jest prywatna placówka i nie powinna z NFZ-em współpracować, bo tak naprawdę to nie zarząd NFZ-u powinien o tym decydować, tylko kobiety, które rodzą dzieci.
Jakie działania jeszcze wy, panie, przyszłe mamy, świeżo upieczone mamy, dalej planujecie?
Dalej rozwijamy tą akcję na Facebooku. Mam nadzieję, że nas obserwujących będzie coraz więcej. W środę o 12:30 planujemy spotkać się pod łódzkim NFZ-em My mamy z wózkami, mamy z dziećmi, mamy z brzuchami. No oczywiście tatusiowie i całej rodziny też, żeby wesprzeć nas kobiety. Chcemy, żeby nas było jak najwięcej, żeby pokazać właśnie NFZ-owi, że to nasz głos, nie władz szpitala, tylko to nasz głos ma być najważniejszy w tej sprawie.
Agata Stasiak.
I pani też jest współtwórczynią tego profilu.
Tak jest, wspólnie z koleżanką założyłyśmy profil Rodzić po łódzku, ratujmy Profamilię.
Pani też tutaj rodziła w tym szpitalu?
Jeszcze nie rodziłam, jestem pacjentką tego szpitala, zamierzam rodzić jak najbardziej, jak będzie to możliwe, tylko mam nadzieję.
A dlaczego właśnie ten szpital?
Przede wszystkim ja odczuwam to tak, że jesteśmy tutaj indywidualną osobą. Lekarz wie, o kim mowa, nawet jeśli pozwolę sobie wykonać telefon, bo coś mnie niepokoi. Nie jestem szarym człowiekiem wchodzącym, przyjętym, urodziła, do widzenia, nic mnie więcej nie interesuje. Wszyscy tutaj starają się pomóc, jeśli mam pytanie, mogę zapytać i otrzymam tą odpowiedź. Czuję się bezpieczna po prostu. Wiem, że standardy są jak najwyższe, nowoczesne podejście. Jest po prostu tutaj opieka na najwyższym poziomie.
Dla kobiety ciężarnej, dla jej komfortu psychicznego takie indywidualne podejście jest sprawą zapewne bardzo ważną.
O, zdecydowanie, zdecydowanie. Do tej pory borykałam się po różnych doktorach, lekarzach, którzy straszyli mnie, ponieważ też ta ciąża nie przebiega do końca tak, jak powinna. Przychodząc do Profamilii, w końcu poczułam spokój i to, że mogę poczekać do końca tej ciąży, chociaż były już pomysły na wcześniejsze rodzenie, wysyłanie do szpitala, podawanie różnych leków, które mają pomóc. Tutaj otrzymałam ten spokój, ciepło, to, że do tej pory już prawie kończymy ciążę, no i jesteśmy razem jeszcze, tak?
Ja mam takie wrażenie, że trochę musimy się bić o normalność, o coś, co powinno być standardem.
O, zdecydowanie. Zdecydowanie jesteśmy wszyscy osobami pracującymi, płacimy składki. Jak to możliwe, że do tej pory jesteśmy zamykani w szpitalach, gdzie klamki się urywają, gdzie nie ma toalet, gdzie położna traktuje nas chamsko i po prostu nie udziela potrzebnej nam pomocy, tak? Musimy mieć opiekę, która daje nam bezpieczeństwo. Ja uważam, że kobieta w ciąży musi być spokojna, musi mieć zapewnione to, żeby cieszyć się każdym dniem, a nie martwić o jutro. Chodzi o to, żeby nie tylko pani, która ma gruby portfel, mogła tu przyjechać, po prostu korzystać z tego. Chodzi o to, żeby pani Kowalska, która zarabia i jest uczciwym człowiekiem, mogła tutaj również przyjechać i być potraktowana z godnością.
Anna Leder, rzecznik prasowy Łódzkiego Oddziału NFZ. Szpital ProFamilia jest prywatną placówką, która nie posiada kontraktu z NFZ. To jest placówka, która, jak publicznie deklaruje, w ciągu ostatniego niecałego roku przyjęła prawie 1500 porodów nagłych. To jest skala, która dotąd nie była spotykana w żadnym szpitalu w Łódzkiem, jak sądzę, w żadnym szpitalu w Polsce.
Szpital PRO-FAMILIA złożył do nas wnioski na kwotę 271 tysięcy. Złożył do nas wnioski za 65 porodów i za opiekę nad 66 noworodkami.
Skąd w takim razie pada kwota prawie 8 milionów złotych?
Nie mamy żadnych dokumentów rozliczeniowych na taką kwotę. Mamy wnioski o zapłatę na kwotę, która stanowi 3% tej kwoty, o której publicznie mówi PRO-FAMILIA.
Władze szpitala PRO-FAMILIA rzucają kwotą prawie 8 milionów złotych, NFZ mówi o 300 tysiącach złotych. Kiedy tutaj dojdziecie do porozumienia i kiedy jakaś kwota będzie zapłacona?
Dokumenty, które mamy, to są dokumenty na 271 tysięcy złotych. Te wnioski, to jest 131 wniosków o zapłatę. Te wnioski są oceniane. Wtedy, kiedy zostaną ocenione, będziemy mogli zapłacić za te wnioski, które zostaną ocenione pozytywnie i przede wszystkim spełnią to kryterium nagłości. Bo przypomnę, płacimy placówkom bez kontraktu tylko wtedy, kiedy jesteśmy pewni, że to są świadczenia udzielone w stanie nagłym.
Kiedy możemy spodziewać się wyników oceny tych wniosków?
To jest kwestia naszej rzetelności. Potrzebujemy na to czasu.
Co ostatnio wydarzyło się w sądzie? Dlaczego nie doszło do ugody?
My rozliczamy się na podstawie wniosków z artykułu 19. Sprawa w sądzie jest w toku.
Władze szpitala PRO-FAMILIA obwiniają NFZ, że to się nie udaje akurat w Łodzi, że taka jest specyfika łódzkiego NFZ-u, bo PRO-FAMILIA ma też swój oddział w Rzeszowie i tam takiego problemu nie ma.
Każdy oddział NFZ ocenia wnioski pod względem wnioski z artykułu 19, czyli wnioski takich placówek, które nie mają kontraktu z NFZ i chcą się z NFZ-em rozliczyć wyłącznie za przypadki nagłe, czyli sytuacje ratujące życie na podstawie artykułu 19. Każdy taki wniosek, a przypomnę, że te wnioski zostały złożone dopiero w kwietniu, jest bardzo starannie oceniany merytorycznie i finansowo. Te wnioski, o czym szpital doskonale wie, są w dalszym ciągu oceniane i wtedy, kiedy zostaną zweryfikowane pozytywnie, wówczas NFZ może szpitalowi zapłacić.
A czy to trochę nie jest tak, że szpital PRO-FAMILIA jest trochę solą wokół Narodowego Funduszu Zdrowia, bo powiedzmy sobie szczerze, pozostałe szpitale nie są w stanie zapewnić takich warunków, jakie gwarantuje PRO-FAMILIA.
Nie zgodzę się z tym. To są szpitale na trzecim poziomie referencyjnym. Mamy placówkę ministerialną, czyli Instytut Centrum Zdrowia Matki Polki. Mamy szpital kliniczny, szpital Madurowicza. To są szpitale, które w zeszłym roku przyjęły ponad 5000 kobiet jako miejsce porodu. Te panie wybrały właśnie te szpitale. To są szpitale na najwyższym trzecim poziomie referencyjnym i w opinii konsultantów wojewódzkich świadczenia są dobrze zabezpieczone.
Ale jednak pacjentki, z którymi na przykład dzisiaj rozmawiałem, mówią, że w szpitalu PRO-FAMILIA podejście kadry chociażby do nich jest zupełnie inne, są tam traktowane indywidualnie, gdzie często mają wrażenie, że w placówkach publicznych są traktowane jako zło konieczne.
Chcę powtórzyć, że furtką do Kontraktu z Łódzkim Oddziałem Narodowego Funduszu Zdrowia, a tym samym do tego, żeby pacjentki mogły rodzić i korzystać z finansowanych przez NFZ porodów, jest konkurs ofert, który jest rodzajem również weryfikacji tego szpitala, czy on spełnia wymogi Narodowego Funduszu Zdrowia dotyczące kontraktowanych świadczeń. Nikt z nas nigdy w tym szpitalu nie był. To jest szpital, który działa poza systemem i NFZ nie ma żadnej wiedzy na temat jakości udzielanych tam świadczeń.
Na czym polega działanie tego szpitala poza systemem?
To jest szpital, który nie ma kontraktu. Nie ma kontraktu, dlatego że nie był ogłaszany konkurs ofert. Konkurs ofert nie był ogłaszany z tego powodu, że mamy doskonale i optymalnie zabezpieczone świadczenia. Świadczą o tym opinie konsultantów wojewódzkich i kontrakty z neonatologiami, oddziałami położniczymi mamy podpisane do 30 czerwca 2017 roku. Po tym czasie, jeśli zostanie ogłoszony konkurs ofert, ProFamilia oczywiście będzie mogła do tego konkursu przystąpić na takich samych zasadach jak wszystkie inne placówki. 1500 porodów. Dotąd nie było takiej sytuacji w Łódzkiem. Przypomnę, że w Łódzkiem działały dwie wcześniej porodówki, które nie miały kontraktu z Narodowym Funduszem Zdrowia i żadna z nich nie zdecydowała się na przysyłanie do NFZ-u wniosków o zapłatę za porody nagłe. W pobliżu jest szpital Matki Polki, w pobliżu jest szpital Rydygiera, również niedaleko jest szpital w Brzezinach. My wiemy, że przybywają do tego szpitala pacjentki również z odległych miejscowości.
Czy w szpitalach publicznych da się rodzić po ludzku?
W szpitalach publicznych da się rodzić po ludzku i myślę, że skala tych przyjęć do szpitali publicznych jest taka, że świadczy to o tym również, że pacjentki wybierają takie szpitale publiczne. Przypomnę, że to są szpitale takie jak Rydygier czy szpital Madurowicza, które są ostatnio po potężnych remontach. One stale starają się podnosić jakość swoich świadczeń, wyposażyć się coraz lepiej. We wszystkich jest dostępne znieczulenie zewnątrzoponowe. Ono nie jest już luksusem, tylko jest standardem w większości placówek. Także w szpitalach w Łódzkiem, mogę to podkreślić z całą mocą, da się rodzić po ludzku.
Jak wy jako Narodowy Fundusz Zdrowia oceniacie tę całą akcję, która pojawiła się m.in. na facebookowym profilu tego szpitala?
Dotąd nie spotkaliśmy się z próbą wywarcia tak dużej presji na publicznego płatnika, na instytucję zaufania publicznego, po to, żeby zakontraktować świadczenia w prywatnej placówce, która nie chce cierpliwie czekać na ogłoszenie konkursu, tylko w ten sposób próbuje wymusić na publicznym płatniku bądź zapłatę za porody, bądź zakontraktowanie świadczeń.
Bo może jest tak, że jeśli pacjentki tak chętnie wybierają tamten szpital, to jednak trzeba ogłosić ten konkurs ofert i dać jakiś kontrakt temu szpitalowi.
Nie ogłaszamy konkursów ofert pod presją żadnej grupy społecznej. Ogłaszamy konkursy ofert tylko wtedy, kiedy brakuje nam jakiegoś rodzaju świadczeń na rynku. Wtedy, kiedy widzimy, że jest duża kolejka, kiedy jakaś placówka traci kontrakt, kiedy, krótko mówiąc, nie ma dobrego i bezpiecznego, optymalnego dostępu do świadczeń.
Liczba porodów w Łódzkim się zmniejsza. Mapy potrzeb zdrowotnych opublikowane przez ministra zdrowia wskazują jasno, że w Łódzkim jest gdzie rodzić i że tych miejsc jest wystarczająca liczba. Stąd nie ma żadnej potrzeby ogłaszania konkursu ofert.
Władze szpitala PRO-FAMILIA tłumaczą, że wszędzie, gdzie podnosimy, gdzie pojawia się standard usług na takim poziomie, to właśnie szpitale publiczne powinny równać do. Natomiast oni mówią, że mają takie wrażenie, że są eliminowani z rynku.
NFZ ogłasza konkursy wtedy, kiedy jest taka potrzeba i wtedy każdy szpital jest traktowany tak samo i może do takiego konkursu przystąpić. Jedyną regulacją tego rynku jest tak naprawdę przystąpienie do konkursu ofert. Kiedy taki konkurs będzie ogłoszony, szpital PRO-FAMILIA będzie mógł do niego przystąpić i zostanie potraktowany tak samo jak wszyscy inni świadczeniodawcy, którzy też będą musieli do takiego konkursu stanąć i wówczas zostaną wybrane te szpitale, które będą udzielały świadczeń, czy neonatologicznych, czy położniczych. Ale to jest zawsze kwestia konkursu ofert.
W tej części programu to wszystko. Mateusz Szkudlarek, pozdrawiam.